No dobra, więc jak ktoś prosił, żebym nagrał tego Mining Simulator, to go nagrywam i tak, co jest? Co jest? Co jest? Dobra, y, to było dziwne. Ale teraz zbieramy po dziesięć, bo kupiłem sobie coś takiego za, mm, jak to się mówi, za trzydzieści pięć końców i no co z tym gównem jest nie tak? Przepraszam za to słownictwo, ale co się stało dziwnego w tej grze? I kopiemy dalej. Jakby co, w sobotę o osiemnastej jestem w Pet Simulator X, więc jeśli chcecie mnie zobaczyć, to tylko wtedy. Dobra.